Co my tu mamy? trzydziesty pierwszy sierpień. Tydzień nas nie było. Sąsiad podlewał, chwasty wyrosły. Generalnie wygląda to kiepsko. Zaraz to szybko na naj-, najwyższym poziomie skrócę. Pozbyć się tej, osłabić chwasty. No, wygląda to jak... Nie wygląda to jak trawa. Generalnie to chyba nie ma nic wspólnego z trawą, to, to co tu widać. Nero, czy to jest trawa? Średnio. Nic, zaraz to skoszę. Może jeszcze nagram filmik po skoszeniu. Zobaczymy, może pod tym jest jakaś trawa. Ale nie, no szału nie ma, jest pustynia. Hmm? Nero, jest to trawa. Racja. Dobra, szkoda czasu, kosimy.